Pokój wiecznie. Obecnie mszę świętą również ofiarowujemy za pomordowanych. Polecimy miłosierdziu Bożemu tych, których szczątki tutaj leżą na tym cmentarzu, którzy kiedyś na końcu świata również zmartwychwstaną. Módlmy się przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana i Boga, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego przez wszystkie wieki wieków.
Panie, o ponurym, który 2 lipca 1943 roku zasadził się na pociąg z Niemcami. Pamiętaj o tych, co 11 lipca z komendantem żandarmów z Kielc, Gerufem Majerem, otoczyli wieś Michniów. Nigdy nie zapomnij o wszystkich, którzy związani postronkami jak zwierzęta byli prowadzeni swoją ostatnią drogą. Pamiętaj o tych, którym spalono domy mieszkalne i wszystko, co w nich mieli. Nigdy nie zapomnij.
O kobietach z dziećmi, które ze strachu ukryły się w przydrożnych rowach i na pierzynach posadzały niemowlęta, a pod pierzyny swoich mężów. Nigdy, przenigdy nie zapomnij. O tych, co widzieli, jak doszczętnie gorzał ich dom, o tych, co widzieli, jak z pogorzelec wyskakiwali ostatni krewni żyjący, sądząc, że dobiegną do zbawczego lasu. Panie, pamiętaj o Henryku, co z podniesionymi rękami ratował się ucieczką i wtedy został trafiony prosto w szyję. Wiedz i pamiętaj.
Pamiętaj o niesionym na połamanej drabinie trupie zastrzelonego Henryka. Nie zapomnij o wyciągniętej wtedy ze zgliszcz ich zwęglonej matce i o trupie ojca spalonego na węgiel, sypiącego się w kawałki jak torf.
Nie zapomnij o 150 mieszkańcach Michniowa, którzy tego dnia wywiezieni zostali do kieleckiego gestapo i nie wrócili nigdy do wsi, rozrzuceni jak liście po Oświęcimiu.
Nie zapomnij o spalonych w stodole, spędzonych, związanych, zaryglowanych na skobel i oblanych jak padło benzyną. Nie zapomnij o słowach, jakimi wzywali wszystko w nadziei, że zapamiętasz Jan, Józef, Julian, Kazimierz, Leon, Marian, Sylwester, Janusz, Wiesław, Wacław oraz dorzucone tu dzieci, które nie zaznały więcej życia.
A żonę mu zabili i dwóch synów. Pierwszego dnia 17 lat, a drugiego 8. Żona tak wpadła na pomysł, że bo pierwszy dzień no to wybili mężczyznów, a dzieci i kobiet nie bili. Więc ona mówi, ja to cię ukryję w oborniku. Wykopała taki tam dziurę i mówi, przykryję cię w oborniku, a mnie to mówi z tym synem właśnie, co ma 8 lat, to mnie mówi, nie zabiją. Ja ci tu pomogę, jakby się paliło, to ja ci pomogę. Oni dali dwa strzały i zabili mu wtedy tę żonę i syna, który miał 8 lat. Więc on się pali. Mówi, to ja się już wyczołgam z tej obory, bo lżejsza będzie śmierć, jak mnie zastrzelą, niżeli się tu spalę.
Nie wypytuj Bronisławy, jakimi słowami błagała, aby nie zabijano jej uderzeniami kolby, kiedy razem z rannymi dziećmi leżała na podłodze. Nie pytaj też, co czuła, kiedy dostała prosty i ostateczny postrzał w kark.
Jak palili ludzi, to mój mąż musiał patrzeć na tych ludzi, które w ogień wsadzali. Jak patrzył, tak zupełnie się rozdziwił gębę i pytał mi się, Moscheńka w domu. Mówię, na razie mami nie stulił gęby wcale.
Panie, nie wierz tym, co mówią, że to nieprawda. Wierz w jedno, że był to w tej wsi przybysz, który przyszedł z innej wsi, zdołał zdjąć czapkę, powiesić ją na płocie, mówiąc po raz ostatni: zostańcie z Bogiem, niewinnie giniemy.
Panie, ucz dzieci słów, które nie byłyby zemstą, ale i nie miłością, bowiem nikt na świecie nie powinien kochać tego, kto strzela do ludzi. Panie, już tyle lat minęło, ale są na ziemi ludzie, którzy pamiętają o 30 michtach, 16 miernikach i 17 obarach. Tylko pozornie zniknęli bez śladu. Ty pamiętasz o nich, prawda?
Nie pytaj chłopca, który raniony zaczął się rzucać, tarzać po podłodze i dostał strzał laski. Wiedz też, że jedno z dzieci krwawiąc czołgało się do lasu i widziało morze ognia.
O dzieci, co one mnie tu zginęły. Ostatni raz ja się widziałam tu z nimi. Jak pędziłam bydło, nadeszłam nad mój dom i sąsiadka mówi, że Maryśka, chodź, wyniesiemy se co z domu. I ja usłyszałam tutaj ten strzał. I ja mówię, bratowa już po moich dzieciach. I ja się już ostatni raz widziałam z nimi. Mój mąż poznał tylko moje polcie, co miała kawałek niedopalone sweterka. A Jasik tak był pod pachą jej, bo ona była wysoka, a on był niższy, no bo on miał 7, a ona 13 lat. No to poznał po tym, bo tak to by był nie poznał, bo tu dużo dzieci było spalonych.
Rozmawiaj, panie, o tym dniu z niewinnymi dziećmi rodziny Grudniów. Basia lat 7, Ela lat 4, Halina lat 12, Henrykiem lat 10, z jednorocznym Julkiem, którzy już nigdy nie będą o godzinę starsi.
Tak naprawdę to nikt na świecie żyjący nie opowie już o tym, co może czuć człowiek w zamknięty, płonący stodole, kiedy strop wali się na głowę, rozgrzone powietrze susy oddech i oczy, a serce nie chce się zatrzymać w jednej sekundzie. Współczuło im, Panie, było ich pamiętoj 203.
Było ich pamiętoj 203.
Dlatego też pamiętaj, Panie, o Rufie Majerze, który myśli, że Twój sąd minie go, gdyż sam jest innego wyznania. Odnajdź go gdziekolwiek się ukrył i w jakiejkolwiek skórze występuje i rozlicz go za zejście Michniowa z ziemi. Proszą Cię o to wszyscy z Michniowa. Jan, Stefan, Józef, Walenty, Jerzy, Aniela, Anna, Jacenty, Eugeniusz, Henryk, Marian, Marianna, Zenon, Bogdan, Julian, Julianna, Józef, Walenty, Marek, Józef, Jakub, Wawrzon, Eugeniusz, Adam.
Jan, Józef, Walenty, Jerzy, Aniela, Anna, Jacenty, Eugeniusz, Walenty, Jerzy, Antonia, Aniela, Stefan, Józef, Walenty, Jerzy, Zenon.